Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Symulator Pralni. I jako że mamy dostawy, otwieramy, żeby szybciej z tym ruszyć. No i dobra, i musimy coś tutaj w końcu pomyśleć, jak to w końcu zrobić. Czy to więcej jakichś maszyn dokupić, czy, czy je w ogóle przenieść stąd? Tam gdzieś? W sumie... Te byśmy mogli przenieść, czekajcie. Tak. Zobaczymy, czy to będzie tak funkcjonować, jak myślę. No halo. Poproszę tu jakiś snapowanie taki ładny. Dobra, i tu by się przydały te mm, suszarki jeszcze. Dobra, te to brzydko wyglądało jednak. Póki mam miejsce, to mi tam brzydko wygląda. Kurczę, jak oni tu nie będą chodzić. Będą czy nie będą? O, e, telefon. Nie, nie tu. Jeden koszyk. E, pewnie. Tak, zgadza się. Brązowy dom z rowerem. Okej. Brązowy... Aha, ja muszę mu powiedzieć. Brązowy dom z rowerem. Ruszaj. Hmm. To na razie nikogo nie było. Brązowy dom z rowerem. E, S K czarna. Co, nie ma nikogo z kostiumami? E, dobra, czy się zepsuło? Czy się zepsuło? No, teraz jest na dwa razy. Aha, ty patrzcie, taśmowo, taśmowo. E, wypłoszyło mi wszystkich klientów. O, dobra, są kostiumy. I teraz gdzie, gdzie je zaniesiesz?
Czyli pójdziesz tam, tak? Dobra, jestem ciekaw, czy użyjesz tej suszarki. O Jezu, tu, tu, tu panie dwie czekają. E, S K biała? Biała. E, biała S K. W radio S K. Proszę cię bardzo. trzydzieści sekund. Dobra, to się tak jakoś luźniej zrobiło. O, następny ten. Dobra, dobra. W sumie dobra, nie pytam się tutaj. Tu. No i dobra, i teraz gdzie to dasz? No chyba, chyba ty miałeś wolno, dobra. Y, ja ci dam graficiarza. O, Żygol! Czy pornos. Gdzie ten graficiarz? Ty tu jesteś. Wypieprzaj. Y, dobra, bierzemy od niego. To jest zwykłe. Dobra. Zwykły idzie tu. Tutaj jest kostium. Ale kurde, moglibyście też tego używać tutaj. Proszę cię bardzo, patrz. Oni chyba używają tych, których mają najbliżej. Dobra, i teraz ile była ta następna deska? dziewięćset sześćdziesiąt. No to teraz się jeszcze nie uda. Ach, pani, pani, uciekaj. A jakie ubrania zostały? Gdzie zostały? E, czy to moje pranie gdzieś tam znikło? Dobra, wziąłeś to? Wziąłeś. Kurde, to nie moje. To może być to moje? Nie, to nie moje. I co, idzie ci szybciej? Nie. To jest to moje? Też nie. To będzie to moje. Tak, to jest to moje. To chcę, żeby to było wyprasowane, bo to mamy nowych klientów.
O, aha, tylko dwie. Raz. Dwa. Zanieś, może jeszcze zdążymy na jeszcze innego klienta. Proszę cię, proszę cię bardzo. Ech, widzę, widzę, że koszuleczki. Idę, idę. Aha, kurde, to była pani z tą białą. Proszę cię, S K różowa. Różowa S K. I muszę tuż kupić. Eee... Tu, dobra, czekajcie, już nawet nie, wie, nie wiem, co się dzieje, bo tu trzeba wszędzie łazić, wszędzie klikać, wszystko kontrolować. Dobra. To mamy. To przydałoby się jakiś porządeczek troszeczkę. Gdyby nie to, że maszyna się spiejdoiła. Dobra, tutaj w ogóle coś się rusza? Nie. No halo. <gasps> To miała być biała! Sorry! No i dostaliśmy na piwku. Kurde, wy tutaj nie wyrabiacie na tych pięciu. A nie nosicie tam. E, dobra, widzę, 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 widzę. Gdzie zostało? Tu. Wyrzucone. E, czy coś ci mam? Nie, przecież nikt nie dzwonił. Co ja robię? No nie, no tu, tutaj nie działało. Dobra, sprawdzałem po prostu, czy wszystko ogarnięte. Dobra, nawet wyrabiają się na tyle sprzętów. No dobra.
Tu też jest syf malaria, ludzie. Czy wy u siebie też tak brudzicie? No bo to już trochę potrwa. Znowu ubrania. No dobra, już poczekacie. Niech wszyscy tam wyjdą. Dobra, ale to jednak muszę naprawić, bo za chwilę będzie wszędzie mokro. I ciągle ta jedna się psuje, za chwilę ją wypieprzę, no. Któryś się fiknął. Panie, już po godzinach pracy. Który gamon mi wystraszył klientów. Gdzie tu coś jeszcze jest? O, dobra, tu. No, patrzcie nawet. Co jest? Teraz się wyrzuciło. Tu jeszcze jest brudno. Czy to już ostatni? Ostatni. Tu mamy to... No jeszcze ostatni i tak naśmiecił. dwadzieścia siedem, trzy, jedna dostawa czterysta. Ej, to żeśmy z dochodu spadli. Oj, to mi się nie podoba. Ale to było za sześćset czy za dziewięćset była ta deska? O, nie tutaj. dziewięćset sześćdziesiąt. Dobra, to ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. I czy tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na moim kanale i do następnego razu. Pa, pa!